Już nagrywam.
Tu załoga, wszystko.
Załoga pod mostami przechodzi.
No, no, no.
Trzymaj ten aparat, aż kroki ma krótko.
No, tak.
No tak, ja go to trzymam.
Nie na klasie. Artur, budowałem ten most.
<laughs> Widzisz?
No i czemu tak nisko?
Próbowałem to zrobić bez wyższego.
No.
Mówię, 20 metrów na drzewo, bo już za tyle tu jachtów, konstruktor nie chciał się zgodzić.
Jest widny, z dala się widny, czemu tak nisko.
Chciał mu napierdolić go.
O czemu pieniędzy nie było, żeby wyższy zrobić. Jak na most będę był? Do góry. Trzymaj się, tylko przechyl się mocniej. Tak. No. Jeszcze nie? Jak będą te dwa mosty takie skrzyżowane, będzie fajne zdjęcie. Jak się wydaje, że ten jest niższy.
On jest wyższy, o 10 centymetrów.
Ja wiem, ale wydaje się tak jakoś, nie wiem czemu. Ile nad antenką patrzy się. Jest, jeszcze sporo, no nie? Ale tak dokładnie, ile może być nad antenką? 10 centymetrów? Co? Więcej nawet, co? A teraz tu przymierz, no więcej, więcej, Artur.
10 centymetrów.
No mówię. No.
Możecie krzyczeć.
O Jezu, moja
No, no.
Dobra,
zakwasów dostałam na uda.
No powolutku, pomału.
pomalutku teraz, dzieci jeszcze.
Trzymajcie się, czekaj, pomału.
Cygary do steru.